Przed filmem chciałbym wam tylko powiedzieć, mordeczki, żebyście zostawili subskrypcję na tym kanale, jak jesteś tutaj nowy, strzelił łapeczkę w górę. Ostatni film z przeróbką bardzo wam się spodobał, z Frizem i z Malikiem. Ma on na tą chwilę 15 tysięcy wyświetleń, to wam się screen wyświetla. Więc przychodzę do was z nowym odcinkiem i Frizem i Malikiem. Byczki, miłego oglądania.
Walę na łeb, potem gadam, robię, a nie opowiadam. Nad konsekwencjami rozważam, tasuję flex i go podwajam. Ejła, sahby, I'm just, patrzy. Ejła, sahby, I'm just, patrzy. Walę na łeb, potem gadam, robię, a nie opowiadam. Nad konsekwencjami rozważam, tasuję flex i go podwajam. Ejła, sahby, I'm just, patrzy. Ejła, sahby, I'm just.
Byku, jeśli spodobał Ci się odcinek, nie zapomnij serio zostawić tego suba na tym kanale, bo bardzo bym chciał być 2000 jeszcze w tym miesiącu. A dzięki wam to jest bardzo możliwe. Jak Ci się serio spodoba, łapka w górę. Jak chcesz być bardziej na tym kanale taki żywy, to wbij jeszcze na tego Instagrama, bo fajnie by było 500 followów mieć, bo mam 450 i tak lipa. I tyle, byczki. Nie mam wam nic więcej do powiedzenia. Króciutki film. Trzymajcie się ciepło, całujcie całą rodzinkę, miłego dnia, dobrej nocy. Pa!